Jesteśmy w stanie witaminy D trzy przedawkować wtedy, kiedy jest podawana jednocześnie witamina K dwa M K siedem i kiedyś nawet było pierwsze w historii zatrucie witaminą D trzy u dwóch robotników.
Tak.
Zamiast cukru dodawali do herbaty witaminę D trzy i codziennie dodawali półtora miliona jednostek witaminy D trzy i dopiero po miesiącu czasu się zatruli, nie? I wtedy faktycznie nie było w synergii witaminy K dwa M K siedem i to był pierwsze jakiekolwiek udokumentowane zatrucie witaminą D trzy. Natomiast ich uratowano, im się nic nie stało poważnego, byli hospitalizowani przez trzy dni, potem wyszli z tego szpitala.
Oskar, na pewno im się nic nie stało? W publikacji przeczytamy, że pierwszy z nich, czyli syn, miał ostrą niewydolność nerek, schudł pięć kilo, a do tego miał gorączkę i wymioty. Dodatkowo biopsje obu pacjentów pokazały ciężką nefrokalcynozę, czyli chorobę, w której w nerkach występują liczne drobne zwapnienia, a te mogą prowadzić do napadów kamicy nerkowej. Co więcej, po pół roku syn znowu trafił do szpitala z powodu skrajnego bólu, odwodnienia i nudności. Nie ma też informacji o żadnych trzech dniach leczenia. Jedyna informacja jest taka, że ostatni raz w szpitalu widziano ich po półtora roku od tego incydentu. I wtedy rzeczywiście nie było objawów. To nie było pierwsze. Takich przypadków jest więcej. Na przykład w dziewięćdziesiątym drugim roku producent dodawał do mleka zbyt duże dawki witaminy D, co doprowadzało do przedawkowania. Podsumowując, witaminę D rzeczywiście trudno przedawkować, ale jest to możliwe. Ale co gorsza, duże dawki wiążą się z większym ryzykiem, a wcale nie dają dodatkowych korzyści. Dlatego utrzymuj stężenie dwadzieścia pięć O H D na poziomie trzydzieści do pięćdziesięciu nanogramów na mililitr, co można uzyskać przez suplementację od dwóch do czterech tysięcy jednostek międzynarodowych na dobę, szczególnie jeżeli masz nadwagę czy otyłość.